Jesteśmy w Czechach i prawidłowo utworzony korytarz. Popatrzmy. Daleko jeszcze do sytuacji, z którą ten korytarz pewnie będzie związany, ale jechał już pojazd pogotowia ratunkowego, jechała obsługa autostrady i przejechała bez problemu tym korytarzem. Bardzo porządnie pojazdy na prawym pasie i na lewym pasie już zawczasu dojeżdżają do boku, wjeżdżają na linię albo je przejeżdżają, żeby środkiem było dużo miejsca na pojazdy, które będą uczestniczyły w akcji ratunkowej. Tak właśnie należy tworzyć korytarz. Popatrzmy na to jeszcze raz. O właśnie. O właśnie, widzimy, jak karetka łatwo przejechała, jak ten korytarz dobrze działa. No właśnie o to chodzi. I sprawdzamy, jak teraz w Brnie z tym zjazdem na Wiedeń. Już chyba jest dobrze, bo widać, że oznakowanie świeże, więc jest szansa, że tym razem już pułapki nie ma, została zlikwidowana. To moim widzom, widzom kanału na YouTubie mogę zakomunikować, ale poczekajmy. Nie, no będzie teraz dobrze. Tu oczywiście musimy uważać, bo to jest moment takiego połączenia dwóch. Dość wąski jest ten pas rozpędowy dla jednych i dla drugich, więc trzeba dobrze dobrać prędkość, żeby wszystko się właściwie udało. Ale już jest dobrze. Nie musimy się obawiać tej pułapki, która była miesiąc czy dwa miesiące temu.